Ogród Płaszów, miejsce wyjątkowo blisko natury. Doskonała lokalizacja i wysoki standard wykończenia to nowa krakowska inwestycja mieszkaniowa osiedle Ogród Płaszów. Niebanalna architektura i wyjątkowe sąsiedztwo – tak będą wyglądały mieszkania przy ulicy Koszykarskiej w Krakowie. Dwa niewysokie budynki z niezwykłym widokiem staną się niepowtarzalną wizytówką tej części miasta.
Na ostatnich kondygnacjach będą mieszkania z ogromnymi tarasami do wielkości nawet sześćdziesięciu metrów kwadratowych, z dodatkowym atutem w postaci wykończonego zielono stropodachu od klatki niższej. Tak więc poza samym tarasem i częścią użytkową przynależną do mieszkania, no będzie jeszcze dodatkowy plus w postaci zielonego terenu na dachu klatki niższej.
W bezpośrednim sąsiedztwie budynków powstanie prawdziwa enklawa zieleni i spokoju.
Niewątpliwym atutem inwestycji jest powstający na działce sąsiedniej park rzeczny Ogród Płaszów, który zajmie około dziewięć hektarów terenu bezpośrednio przyległego do naszej inwestycji.
Sol and Art zadbał o klientów, oferując im szeroki wybór mieszkań i metrażu. Analiza rynku nieruchomości pozwoliła na optymalne zaprojektowanie budynków i dostosowanie ich do prawdziwych potrzeb przyszłych mieszkańców.
Oferta jest dosyć szeroka. Mieszkania od trzydziestu do dziewięćdziesięciu metrów kwadratowych, ze szczególnym naciskiem na segment najbardziej popularny w ostatnich latach, czyli mieszkania dwupokojowe w przedziale od czterdziestu do sześćdziesięciu metrów.
Na placu budowy zakończono już trwające miesiąc intensywne prace wyburzeniowe i rozpoczęto właściwe roboty budowlane. Sol and Art, Twoje nowe mieszkanie już się buduje.